Odczyta apel poległych.
Prezentuj broń! Na prawo patrz!
Kombatanci, weterani walk o niepodległość ojczyzny, mieszkańcy Warszawy, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do apelu poległych przy pomniku upamiętniającym tragiczny los mieszkańców Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej oraz łzy, cierpienia i męczeńską śmierć tysięcy rodaków z ziemi wileńskiej, nowogrodzkiej, Polesia, Wołynia, Podola, Pokucia i ziemi lwowskiej. W dniu 17 września 1939 roku o świcie nastąpiła zdradziecka agresja Związku Sowieckiego, wiarołomnego sąsiada, który z Niemcami hitlerowskimi dokonał czwartego rozbioru Polski. Was wzywam, obrońcy pogranicznych rubieży nad Dzisną, Szczarą, Niemnem, Piną, Prypecią i Zbruczem, polegli w nierównym boju z sowieckim agresorem. Wzywam obrońców Pińska, Baranowicz, Łunińca, Czortkowa, Husiatynia, Sarn, Tarnopola i Równego. Stańcie do apelu! Was wołam, żołnierze Brygady Korpusu Ochrony Pogranicza Polesie, generała Wilhelma Orlika Rückemanna, marynarze Flotylli Pińskiej, żołnierze Samodzielnej Grupy Operacyjnej Polesie, generała Franciszka Kleeberga, polegli w obronie niepodległości ojczyzny i honoru narodu polskiego. Stańcie do apelu! Wzywam kadetów, harcerzy i junaków, młodzież gimnazjalną i studencką, broniących bohatersko przed sowiecką nawałą rodzinnych miast, kresowych stanic polskości, Grodna, Wilna i Lwowa. Stańcie do apelu! Wołam więźniów sowieckich katowni na Łukiszkach, Brygidkach, Łubiance, Butrykach, w Tarnopolu, Dubnie, Równem, Mińsku i innych więzieniach NKWD, zamordowanych skrycie oraz pogrzebanych w bezimiennych miejscach, bez posługi kapłana, krzyża i bliskich. Stańcie do apelu!
Wzywam setki tysięcy deportowanych w głąb Związku Sowieckiego i tam zabijanych morderczą pracą w kopalniach, tajgach, na budowie syberyjskich kolei i dróg, pracą w kołchozach i sowchozach. Przybywajcie tu dziś do nas, do bliskich i waszych rodaków, którzy o was nie zapomnieli i nigdy nie zapomną. Przybywajcie wszyscy z tysięcy bezimiennych cmentarzysk rozsianych na nieludzkiej ziemi. Stańcie do apelu! Wołam zesłanych do Wołogdy, Archangielska, Murmańska, na Wyspy Sołowieckie, Nową Ziemię, do Komi, Workuty, Kotłasu, Uchty, Peczory, Dudinki, Norylska, Jakucka, Kołymy, Magadanu, Sachalina, Charkowa, Czyty, Irkucka, do Krasnojarska, Omska, Tobolska, Czelabińska, Astrachania, Saratowa, Kazania, Krasnodaru, Doniecka, Krzywego Rogu. Stańcie do apelu! Wzywam dzieci polskie, najmłodszych więźniów i ofiary sowieckiego imperium. Wołam oderwanych brutalnie od rodzin, pozbawionych ciepła domowego, wywiezionych w masowych zsyłkach w mroźne, wichrowe noce na nieludzką ziemię, lodowatą Syberię i rozpalone stepy Kazachstanu. Stańcie do apelu! Wzywam was, żołnierze Wojska Polskiego i Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariusze Policji Państwowej, Straży Granicznej, Straży Więziennej i innych organów Państwa Polskiego zamordowani w katowniach Charkowa, Tweru, Smoleńska i Lesie Katyńskim oraz wielu innych ukrywanych miejscach. Was wszystkich wołam zamordowani, których ciała wrzucono do dołów śmierci. Przybywajcie tu pod pomnik z cmentarzy wojennych w Charkowie, Katyniu i Miednoje. Przybywajcie do nas, żołnierzy, do waszych bliskich, okrytych przez lata żałobą. Stańcie do apelu!
Was wszystkich wzywam, rodacy, których prochy zostały w bezkresnych stepach i piaskach pustyni, maszerujących do armii generała Władysława Andersa w drodze do wolności i ukochanej ojczyzny. Wołam tych, którzy swą śmiercią męczeńską potwierdzili, że Polska nie zginęła tak, jak tego chcieli najeźdźcy, że Polacy mają prawo, by istnieć wśród wolnych narodów demokratycznego świata. Stańcie do apelu! Wołam mieszkańców Kresów Południowo-Wschodnich, zwłaszcza Wołyniaków, poddanych eksterminacji i czystkom etnicznym przez ukraińskich nacjonalistów. Stańcie do apelu! Do was zwracam się potomni, zebrani pod pomnikiem. Pochylcie w zadumie głowy, oddajcie cześć i honor naszym rodakom, którzy oddali życie za miejsce Rzeczypospolitej wśród suwerennych krajów demokratycznego świata, za naszą wolność i prawo do stanowienia o przyszłości. Chwała bohaterom!
Salwa honorowa.
Do nogi, broń! Kompania, spocznij! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Czoło! Czoło! Kompania, spocznij! Kompania, baczność! Na ramię, broń! Prezentuj broń! Na prawo, patrz!